Nie wiadomo co.
No, trzeba się wyspać, nie?
No, to trochę godzinkę czasu czy tego, to pewnie, że tak, to ja wiem.
No.
A wygodno tu panu?
Dzisiaj na kartonach śpię. Te kartony mam.
Wygodnie, tak?
No, już kartony mam.
Ty, a chcesz fajkę? Pojachy? Chcesz?
A, no bardzo prosił.
No w tej koleżance.
Tu, proszę.
O, dziękuję ślicznie.
Proszę, spoko, ziomek.
To jest to, ja muszę uważać teraz.
No.
Dziękuję.
No, tylko...
A która godzina teraz będzie?
Która godzina jest?
Ja się wódki tak napiłem, że nie wiadomo co.
Powiedz, która jest godzina. 20:40.
20:40.
Która... O, Boże, kochany.
Do 10 można sobie spać.
No nie, sam sobie dam radę, tam.
No, tam tylko jakoś, żeby nie...
Ja już będę czuwać, o tak.
No.
To ja już wiem doskonale.
No, spoko, dobra, ziomek.
No tak.
Tu nikt tam nie będzie ci przeszkadzał.
Nie!
No.
Jak mnie zmogło, jak się wódki dziś napiłem, to koniec.
Kaput.
Mogło mnie, no trudno, nie da rady. Weszłem tu i się przewróciłem. No
A wczoraj pan też
No.
dobrze na.
tutaj był?
<laughs> O, co zrobię?
Chrapał pan, chrapał.
Ja? A ja możliwe, ja wszystko nic nie powiem.
No.
A gdzie to?
No.
Dobrze, że karton jeszcze wziąłem. Same szczęście.
Dobra, to my nie przeszkadzamy, idziemy.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Dobranoc.